Niektóre stoiska mają coś tam po angielsku, sorry, czkawka, ale większość po prostu jest tylko 100% po tajsku. Spoko pokoik, różowy dostałem. Tak więc tak to się prezentuje. Powiem wam, że cenowo całkiem ok. Strzelam, że będzie bardzo dobre.
It is normal for the oxygen bag not to fully inflate after activation.
Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Zaczynamy kolejnego vloga. Zapraszam do oglądania. A to dopiero początek. Jeszcze nie wystartowaliśmy. Zapraszam. Słuchajcie, matka nie chce dać dziecku telefonu i od 20 minut się dzieją takie tutaj sceny niebywałe. Stewardesy przyszły uspokoić, ale nic nie dzieje, no nie? Dziecko napierdala nogami w fotel i nic nie pomaga, no nie? Niebywałe. Niebywałe. Nie widziałem czegoś takiego w życiu. Jak opętany.
Cabin crew, please seated for take off.
No i witam serdecznie, moi drodzy, w moim ulubionym mieście całej Tajlandii. Na północy. Odbieramy plecak, bo nadałem. I... A może już poleciał mój plecak.
No i jedziemy do miasta. A w zasadzie kawałek poza centrum, którego aż tak dobrze chyba nie znam. Źle tu powiedziałem, właśnie centrum znam bardzo, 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 bardzo dobrze, ale nie znam jakby miejscówek poza centrum. Tak więc chciałem troszkę odkryć nieco to miasto z innej strony, więc no idziemy za chwilę. Powiem wam, jaki jest patencik ogólnie na Chiang Mai. To sobie takim busikiem możecie podjechać, jeżeli jedziecie do Starego Miasta. Ale ogólnie na co zwróciłem uwagę, że te wszystkie Graby, Ubery mają taką dodatkową opłatę, jak ktoś przyjeżdża na lotnisko. Czyli po prostu wyjdźcie za lotnisko 20 metrów, bo tu jest taki przystanek Graba, ale aplikacja z automatu wczytuje, że jest to lotnisko i jest droższa cena. Tutaj słuchajcie, z lotniska, poczekajcie, tylko sprawdzę cenę, powiem wam, jaka jest cena z lotniska, a jaka jest cena tam dosłownie 30 metrów dalej. Dobra, okazało się, że tu jest Grab, a nie Bolt. Tutaj Bolt nie przyjeżdża, podjeżdża gdzieś tam pod wejście. No nic, słuchajcie, przejdę się sobie, to jest parę metrów, ale wiem, że jest spora różnica, bo pamiętam, jak ostatnio gdzieś coś sprawdzałem i wklepałem lotnisko i obok lotniska i była w ogóle zupełnie inna cena. Tak więc tak to, słuchajcie, się prezentuje. No nic, idziemy do hotelu. Słuchajcie, zawsze będąc w Chiang Mai wybierałem Stare Miasto i no, tanie hostele, które z reguły kosztowały od tam, nie wiem, 2 do 10 dolarów. Teraz stwierdziłem, że będę spał w nieco lepszych warunkach. Chcę się skupić na pisaniu książki, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sprawdziłem oceny, sprawdziłem wszystko. Piękna, słuchajcie, okolica z dużą ilością zieleni, a tego mi brakowało. No nic, wchodzimy. Zobaczymy, jak to wygląda. Podobno ładnie. Czasami telefon takie figle płata i pokazuje wszystko, w sensie w kolorze takim niebieskim. Ładnie to nawet wygląda. Spoko pokoik, różowy dostałem. Tak więc tak to się prezentuje. Powiem wam, że cenowo całkiem ok. Ten basen bardzo dobrze wygląda na zdjęciach, pokażę wam później. Duże łóżeczko. Widziałem też, że niektóre były podwójne. Ale wszystko jest różowe. Mam różowy kubek i suszarkę, safe. O, i widok na ogród. Oni mówią, że widok na ogród jest, no nie? Na ten. Więc spoko, dużo zieleni, słuchajcie, to będę siedział pewnie sobie na balkoniku i pisał książkę. Przez chwilę się zgubiłem, ale już jestem, że tak powiem, odnaleziony. Tutaj dużo koreańskich chyba restauracji, dużo dziewczyn z Chin, dziewczyn z Korei widziałem w samolocie.
Tam na tej głównej, pójdę kawałek dalej, to powinien być właśnie ten street foodzik, oby jeszcze był otwarty, bo jestem turbo głodny. No i dobra, trafiłem, moi drodzy. Taki mamy tutaj markecik osiedlowy. Chyba sobie będę musiał motocykl ogarnąć, żeby szybciej się tutaj przemieszczać, ale kurczę, ja wolę chyba chodzić, bo to jest ten minus Tajlandii, że ja nigdy nie chodzę, nigdy nie spaceruję dostatecznie dużo, tylko wszędzie tym później motorkiem się jeździ. Okej, biegam, ale co z tego? Co z tego, że biegam, jak trzeba jeszcze więcej tych kroków narobić. No więc idę w poszukiwaniu czegoś dobrego. Tu widziałem, siedzi sporo ludzi. Tu mają dobre, widzę jakieś chyba jedzonko, makarony. Zobaczymy, co mają. Ogólnie widzę, że jest tanio. Nie wiem co, ale taki typowo tajski, słuchajcie, markecik, bo nawet nie ma nazw w języku angielskim, tylko wszystko jest po tajsku. Zobaczcie. Ceny i ten obok, wszystko napisane po tajsku. Więc bardzo lokalny markecik, co mnie cieszy. Więc pewnie będzie dobrze, smacznie i tanio. Najważniejsze. Idę szukać czegoś. To jest jeden z takich marketów, gdzie ja nawet nie pytam o cenę, bo skoro nie ma tutaj nazw w języku angielskim, to jest Chiang Mai. Tutaj nikt was nie przerobi, nikt wam nie powie po posiłku, że kosztowało o, 120 batów, słuchajcie, tylko can I have the egg? Hello, one egg. The egg, egg. Jajko, żeby mi dali tutaj na pad kraprao jeszcze. Powiem wam, słuchajcie, to mówię, nawet nie muszę pytać o cenę, myślę, że taki pad kraprao to będzie kosztowało maksymalnie pewnie, jak mi się wydaje, 60 batów. No nie? Wiem, że na Phuket są takie miejscóweczki, że jecie, o, kopunka, że jecie sobie, słuchajcie, zobaczcie, że jecie sobie i jecie sobie, słuchajcie, na Phuket na przykład i was charge'ują 120, wy mówicie, jak to 120 na przykład, czy tam 150. Gorzej jak wam powiedzą 200 na przykład, no nie? No i spróbujemy, ale mówię, wygląda rewelacyjnie. Strzelam, że będzie bardzo dobre. Pyszne. Delikatnie pikantne. Zamówiłem sobie dwa dania. Dam wam znać, ile kosztuje po wszystkim. Dobra, nie powinno być dużo. Słuchajcie, za dwie porcje. I to było pad kraprao z jajkiem, bo normalnie jest serwowane bez jajka. Plus pad see ew i najadłem się fest.
Fest, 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 słuchajcie, naprawdę duża porcja, bo z reguły jak są małe, to bym sobie zamówił trzecią nawet. Tym bardziej po bieganiu, ale tu jestem po dwóch i mówię, uuu, starczy. I słuchajcie, zapłaciłem 110 batów za dwie porcje, czyli po 55 albo jedna była 50, a ta druga mogła być 60, bo z jajkiem, no nie? Więc słuchajcie, rewelacja, świetny markecik, już wiem, gdzie będę chodził na jedzonko. Nie wiem, czy to będzie otwarte, że tak powiem, za dnia jeszcze. Ale mówię, tu nigdzie nie ma cen, nigdzie nie ma nic napisane praktycznie po angielsku. Fajne miejsce. Niektóre stoiska mają coś tam po angielsku, sorry, czkawka, ale większość po prostu jest tylko 100% po tajsku. Mało tutaj turystów. Fajna dzielnica, aż mi się podoba. O, są tam. No i co najważniejsze, moi drodzy, w Chiang Mai nie jest tak gorąco jak w Bangkoku. Teraz w tym okresie jest bardzo ciepło, bo pokazuje w dzień 30 stopni, w nocy 25, ale w Bangkoku było 36, 37, więc około 5-6 stopni. I powiem wam, że idę w czarnej koszulce, bawełna gruba i nie pocę się, więc coś pięknego. Wracamy, słuchajcie, pomału do chaty. Trzeba pisać.
Witam serdecznie, moi drodzy. Piękny poranek, słuchajcie, po godzinie 7 rano. Jest naprawdę bardzo ładnie popatrzeć sobie na nieco zieleni tutaj. Instagram usunięty, nie całkowicie konto, wiadomo, ale usunąłem aplikację, słuchajcie, Instagrama. Odczytałem ostatnie wiadomości i będę Was informował, zabieramy się do pracy, moi drodzy, nad kolejną książką. To będą piękne historie z podróży. Yerbka, śniadanie hostelowe, bo to jest w cenie. O, czemu ja mówię hostelowe, słuchajcie, ja tyle razy w życiu spałem po hostelach, a nie po hotelach. Ciężko mi, nie tyle, że przechodzi przez myśl, że to jest hotel, a nie hostel, tylko że to już tak się, słuchajcie, utarło w głowie. No nieważne. Idziemy na śniadanie hotelowe. Trzeba najpierw yerbkę wypić. Zapraszam. Tak jak pokazywałem wam wczoraj, jest tu troszkę zieleni. Myślałem, że może być trochę więcej, ale tak czy siak nie jest źle. Ale przynajmniej jest już trochę zielono. To nie Bangkok, <laughs> gdzie czasami ciężko, słuchajcie, o taki nawet skrawek Trawy. Ale jest, słuchajcie, gitóweczka. Mówię, fajna dzielnica, spokojna, cicha. Nikt nie hałasował po nocy. Idziemy zobaczyć, co jest na śniadanko. No powiem wam, że całkiem spoko wygląda. Zastanawiam się, jak tutaj będzie mi szło pisanie. Basenik z opcją takich tutaj leżaków. Nie ma zbyt wielu turystów, nie będę kłamał. Jest to niski sezon, plus Chiang Mai nie jest tak popularne. Ale tutaj wczoraj ktoś się kąpał. Nie wiem, czy ja będę chodził się kąpać. Zobaczymy. Ale jest całkiem okej. Zadbane miejsce. No mamy, słuchajcie, śniadanko w postaci, a zaraz zobaczymy. Woda, soki i nie wiem, zaraz sobie coś nałożę. Śniadanko wygląda, słuchajcie, bardzo normalnie. To jest sałateczka. Dzisiaj jest na śniadanie jakieś tajskie jajko. I to jeszcze są do wyboru owocki. A jajko sadzone tu jeszcze jest, także spoko. No takie normalne jedzenie. Pojadłem sobie, słuchajcie, normalne śniadanko, spoko, smaczne. I teraz, słuchajcie, zmykam do pisania, tak więc jedziemy do pokoju. I jeszcze jedna sprawa co do dziecka nie tyle płaczącego wczoraj w samolocie, co krzyczącego. Ja jestem bardzo świadomy tego, że dzieci płaczą. Normalna sprawa. I dzieci płaczą w samolocie i ja z tym nie mam problemu, ponieważ jest zmiana ciśnienia, cokolwiek. W pełni, słuchajcie, rozumiem, wielokrotnie już się czy nie tyle kłóciłem, co była wymiana spostrzeżeń na tym kanale między mną a niektórymi widzami na temat dzieci płaczących. Piotrek nie rozumie, że dzieci płaczą. Rozumiem, że dzieci płaczą. Normalna sprawa. Ale dziecko, które było wczoraj w samolocie, to dziecko nie płakało. To dziecko wrzeszczało, ponieważ było uzależnione od telefonu, bo my sobie spokojnie, słuchajcie, siedzieliśmy i matka po prostu zabrała temu dziecku telefon. I to dziecko dostało po prostu, mówiąc brzydko, wprost, pierdolca. Normalnie ja tego nie nagrywałem, no bo nie wypada, wiecie, nastawiać kamery na cudze dziecko, ale dziecko normalnie, słuchajcie, zachowywało się, jakby opętał je szatan, jakby opętał je demon. I gdyby, mówię, ta dziewczynka była 2-3 lata starsza, to by połamała podłokietnik, bo zaczęła na siłę szarpać tym podłokietnikiem, zablokowała się i kopała, słuchajcie, nogami pod Pod to okno, tą szybę, która tam jest, ta plastikowa w samolocie i normalnie zwijało się z bólu braku telefonu. Przez 25 minut aż dwa razy przychodziły stewardesy i ja przez chwilę myślałem, iż powiedzą, że albo pani uspokoi dziecko, albo po prostu pani będzie musiała wyjść. No bo mówię, to dziecko nie płakało, bo było zmęczone, było głodne, cokolwiek. Po prostu wrzeszczało, ponieważ nie miało telefonu. No i ja nie byłem świadomy, że dziecko tak małe, nie wiem, ile to dziecko mogło mieć lat, 3 latka, może być tak uzależnione od telefonu. Ja na początku myślałem, że to jacyś po prostu Tajowie, ale nie, ta kobieta w ogóle gdzieś tam trzeba zamykać buzię temu dziecku i ja już normalnie mówię, kobieto, jak ty, mówię, to nie jest mój biznes, ktoś wychowuje dzieci, rozumiecie? Ale ona w ogóle przez pierwsze 15 minut nawet nie zareagowała, dlatego podeszły stewardesy z prośbą o uspokojenie. Ojciec siedział obok, że tak powiem, brzydko wyjebane. Nikogo to nie interesowało. Jak wylądowaliśmy, słuchajcie, to była chińska rodzina, torby Diora, jakieś Louis Vuitton, wiecie, wyjebane. Kompletnie to, że płakało, że wrzeszczało od braku telefonu, to było, słuchajcie, coś niesamowitego. I ja teraz nie jestem sobie w stanie zwizualizować, jak dziecko w takim wieku może być tak, słuchajcie, uzależnione od telefonu, od ekranu, od czegokolwiek. Ja na przykład dzisiaj, okej, ja mówię teraz do kamery, do telefonu, ale ja na przykład dzisiaj od rana nie ruszam w ogóle social mediów, nie dotykam, nie klikam, mam wyłączony internet, po prostu tam, zobaczcie, leży mój laptop, ja sobie siedzę i piszę od 2 godzin, tak, od 2 godzin. Od 2 godzin sobie, słuchajcie, piszę książkę i jest bardzo fajnie. I trzeba być świadomym, że w roku 2025 to, ile czasu spędzamy, słuchajcie, na Instagramie, na social mediach, sprawdźcie sobie sami dla siebie samych, tak? Zobaczcie, wchodząc w Instagrama, tam nie pamiętam, gdzie tam się dokładnie klikało, ale wejdźcie sobie i zobaczcie, jaki macie dzienny, że tak powiem, czas spędzania przed ekranem tylko i wyłącznie na samym Instagramie. I się okaże, że macie 2 godziny, 3 godziny samego, słuchajcie, scrollowania i jak to odstawicie, to zobaczycie, jak dużo macie czasu. I wszyscy, którzy mówią, o, ja nie mam czasu zrobić 20 minut ćwiczeń, 20 minut biegania, cokolwiek. Powiem wam, że ja, odstawiając telefon, napiszę książkę turbo szybko, bo naprawdę Nie dotykając telefonu, mamy mnóstwo czasu dla siebie. Taki, słuchajcie, przekaz ode mnie. Ja po śniadanku wracam do pisania. Moi drodzy, pozdrawiam z pięknego różowego pokoiku. Jest godzina 13:08. Powiem wam tak, tempo jest niebywałe. Żadnego rozkojarzenia, żadnych social mediów. Wstałem rano, zacząłem pisać książkę. Po, nie wiem, godzinie zszedłem na śniadanko. Wróciłem, kontynuowałem pisanie bez zaglądania w telefon. Teraz tylko wziąłem, żeby wam to nagrać, plus zamówiłem sobie jedzenie, żeby nie tracić czasu na wychodzenie, no bo słuchajcie, takie jedno, że tak powiem, wyjście ode mnie na market to jest pewnie z 15 minut minimum, ogarnięcie menu, zamówienie, powrót to jest ponad godzina. Wyjście jakieś, wiecie, przygotowanie się, ubranie, rozebranie, rozkojarzenie to jest 2 godziny. Więc słuchajcie, zamówiłem sobie jedzonko, pewnie przyjdzie za jakieś 15-20 minut. Dzisiaj z tej nory się nie ruszam nigdzie. Nie wiem jakim cudem, ale jedzenie przyjechało w 10 minut od zamówienia. Ja się nie spodziewałem tak szybko. To niebywałe, słuchajcie, to przyszło dosłownie, mówię, w 15 minut od złożenia zamówienia. Jeszcze dałem gościowi napiwek, sobie myślę, ty, tak szybko to się nie spodziewałem. No i idziemy jeść, moi drodzy, i pisać dalej książkę.
Moi drodzy, witam w moim różowym pokoiku. Godzina 00:25. Napisałem bardzo dużo. Do godziny 14 napisałem 10 stron. Łącznie miałem 14 stron rozdziału. I zacząłem pisać drugi, ale już troszkę byłem bardziej rozkojarzony, no bo nie da się pisać ciągle. Napisałem kolejnego rozdziału 3352 wyrazy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no prawie 6 stron, 5,5, trochę więcej. I właśnie jeszcze montuję filmik. Więc mega, słuchajcie, produktywny dzień. Dzisiaj chciałbym dokończyć trochę tego filmu. I jutro z rana napisać ten rozdział do końca i zacząć kolejny. A później zajmę się poprawianiem poprzednich, czyli chciałbym troszkę je bardziej jakby dopisać ze szczegółami i lecimy z kolejnymi. Dobrej nocy. Widzimy się rano. Elo.
Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień w pięknym Chiang Mai. Sorry, że tak dyszę, ale poszedłem biegać na uniwersytet. Jedna z moich ulubionych miejscówek w całym Chiang Mai. Fajnie jest być w centrum i zwiedzać Stare Miasto, ale 3 km poza Starym Miastem znajduje się ogromny kompleks Uniwersytetu w Chiang Mai, gdzie tutaj sobie można przyjść, podjechać, cokolwiek. Ja sobie przybiegłem, aby trochę właśnie się rozbiegać, pospacerować. Jest trochę ciepło, nie ukrywam, bo ponad 30 stopni. Straszna wilgoć, miało padać. Nie pada, w nocy trochę tam pokropiło, ale naprawdę jak kiedykolwiek będziecie i skończą wam się pomysły na zwiedzanie Chiang Mai i wszystkie turystyczne miejscówki, przyjdźcie sobie tutaj na uniwersytet. To jest jedna z brzydszych, że tak powiem, części. Tam dalej się zaraz przejdziemy, taki spot, gdzie wszyscy sobie robią fotki, ale głównie są to po prostu młodzi Tajowie, nie tylko młodzi, ale Tajowie, studenci, którzy spędzają wolny czas na terenie uniwersytetu, ponieważ piękny park, mówię dosłownie 3 km od ścisłego centrum Chiang Mai, tam w tle już są góry. Ogólnie Chiang Mai położony jest na północy Tajlandii, w regionie górskim, dość blisko najwyższego szczytu w ogóle Tajlandii. Tak więc, moi drodzy, chowam telefon i idziemy dalej biegać. No jesteśmy na miejscówce, o której wam mówiłem. Powiedzcie, że nie jest ładnie. Mnóstwo ludzi. Wszyscy przychodzą sobie zrobić foteczkę. No ja też jestem 7 km za mną, jeszcze tylko 6. I zrobię jeszcze parę kółeczek sobie i będę pomału biegł do chaty. Mówię, jak kiedyś będziecie, śmiało wpadnijcie sobie, żeby trochę odetchnąć od tego powietrza, które jest niekoniecznie najlepsze w samym centrum miasta. Idę biegać. Jeszcze jedna rzecz, zanim pójdę na chatę, to jest takie jedno z takich miejsc, które znam w Tajlandii, gdzie spokojnie sobie możecie zostawić plecak, telefon, a kluczyki w stacyjce, nikt wam raczej nie ruszy. Byłem tutaj na randce lat temu, nie wiem, chyba 3, z dziewczyną, która właśnie zostawiła wszystko tutaj w Motocyklu. Zobaczcie, to nie jest tam jeden motocykl, który stał z plecakami. Tutaj jest kolejny, ludzie zostawiają kluczyki, plecaki. Nikt wam tutaj najprawdopodobniej nic nie powinien dotknąć. No, Chiang Mai to nie jest Phuket, Chiang Mai to nie jest Pattaya, Chiang Mai to nie jest Bangkok. Tutaj jest bardzo spokojnie, tutaj się nie przyjeżdża kraść. Tutaj nie ma raczej najebusów, którzy przyjeżdżają imprezować. Tutaj nie ma dostępu do wody, do morza, więc zupełnie inna klientela, zupełnie inni turyści. Coś we mnie wstąpiło, moi drodzy, wybrałem się jeszcze do miasta. Miałem nie wychodzić, bo piszę książkę. Jestem już na końcówce rozdziału, ale wyszedłem sobie do wegańskiej restauracji. No nic, zjem, będziemy wracać i będziemy dalej pisać. Czasami człowiek też potrzebuje rzeczy przyjemnych. No jedna z ulubionych miejscóweczek, moi drodzy, w Chiang Mai, gdzie grają jazz. Jak będziecie kiedykolwiek, polecam przyjść, zawsze jest mnóstwo ludzi, mnóstwo turystów. Piękna miejscóweczka z muzyką na żywo.
Siemano, witam was cieplutko, moi drodzy. Powiem wam, że już tu pogoda w Chiang Mai robi się coraz gorsza z dnia na dzień. I już dzisiaj jest takie od samego rana zachmurzone niebo. Już wam pokazuję, zobaczcie. Pierwsze dni jak tu byłem, no wiadomo, już któryś dzień rzędu tu jestem. Nie udaje mi się nagrywać tych materiałów, że tak powiem, tak szybko i codziennie, ale zobaczcie. Wcześniej tego nie było, wcześniej raczej świeciło słońce, ale dopiero chmury pojawiały się gdzieś tam w godzinach wieczornych. Teraz jest zupełnie inaczej. Poranek, słuchajcie, i od rana jest zaciągnięte niebo i teraz właśnie zaczyna się pora deszczowa, słuchajcie. Końcówka sierpnia, wrzesień, październik i listopad. Najprawdopodobniej będzie tutaj lało fest w tym całym regionie, no w sumie całej Tajlandii, ale tutaj w Chiang Mai potrafi, słuchajcie, srogo, srogo popadać, więc tak to wygląda. Dla mnie na dobrą sprawę nie ma to znaczenia, bo i tak siedząc na chacie, pisząc książkę, skupiam się na czymś innym, ale wiadomo, raz na jakiś czas będę chciał wychodzić, żeby nakręcić dla was jakiś materiał. Tam sobie wiewiórki biegają po drzewie, bardzo fajna okolica, cicha, spokojna, nie ma tu samochodów, nie ma tu głównej ulicy, a cieszy mnie to na maksa, jestem mega zadowolony z wyboru tego miejsca. Mówię, mamy tu nawet fajny basenik, ale jeszcze nie korzystałem, bo no nie miałem nawet kiedy. No i w ogóle usunąłem jedno ujęcie, gdzie czytałem wam moją książkę, jakiś tam fragment z rozdziału. Nie jestem jeszcze gotowy wam pokazać
tego, co napisałem. Jestem ogólnie mega zadowolony, bo progres moim zdaniem jest ogromny pomiędzy pierwszą książką a drugą, a teraz trzecią. Wiadomo, jest doświadczenie, człowiek jest starszy, przeczytał więcej książek, obejrzał więcej dokumentów, seriali, nabył wiedzy, więc można powiedzieć, że bardziej dojrzalsze są fragmenty. Wydaje mi się, że będzie mniej historii, ale będą nie tyle mniej ciekawe, czy bardziej ciekawe jak tamte, ale będą bardziej rozbudowane, będą bardziej szczegółowe, będzie więcej opisów ludzi, jak wyglądali, emocji, tego, co mi towarzyszyło w danym momencie, mnóstwo metafor, bo ogólnie no staram się, żeby to, słuchajcie, miało ręce i nogi. Siedzę całymi dniami, piszę, lecimy już z trzecim rozdziałem, odkąd tutaj jestem w Tajlandii, więc powiem Wam, dobry czas, dobry czas i tyle. Nie będę chyba już przedłużał, mi się wydaje, dzisiejszego odcinka. Mówię, teraz będą takie bardziej luźne odcineczki wlatywały, no bo wiadomo, nie jestem w stanie skupić się w 100% na nagrywaniu, jeżdżeniu do nowych miejsc, poznawaniu wszystkiego i pisaniu książki. Teraz jest taki jedyny moment, słuchajcie, w roku, kiedy po prostu raz na te 2 lata napiszę książkę i tak czy siak sierpień jest jednym z najgorszych miesięcy, jeżeli chodzi o YouTube, o wyświetlenia raczej moim zdaniem, bo są wakacje jeszcze, o zarobki. YouTube z reguły zawsze płacił najgorzej lipiec, sierpień chyba. Sierpień? Tak, lipiec, sierpień i styczeń, luty. No, no nic, moi drodzy. Kończę, uciekam do pisania. Pozdrawiam Was cieplutko, serdecznie. Fajnie, że oglądacie. Wasze zdróweczko. Pyszne tematy. Zostawcie suba. I widzimy się w kolejnych odcinkach z Chiang Mai i nie tylko. Do zobaczenia, hej. A jak napiszę, to pokażę Wam też jeszcze fajne miejscóweczki. Na razie.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.